Dobra, easy. Pokaż, pokaż ty mi swój telefon.
No tak o.
Nie, nie, od, od góry.
Wygląda.
U ciebie tak samo, później Jan Nowak, Bartek Z, dobrze.
Myślę, że to samo, bo ten sam internet mamy, wiesz?
No.
Co, o, no, no i obudowę u mnie widać taką.
Ja tu, po... ja tu poduszkę położę, żeby nie było, że ty tak, yy, wiesz, łasy jesteś, Tomaszu. Do, ty, a ja się ostatnio dowiedziałem, że jak ty, jako widz, chcesz, yy, zrobisz nam subskrypcję, ale nie wciśniesz dzwonka, to jak my wypuścimy nowy film, to nie przyjdzie powiadomienie. Trzeba jeszcze dzwonka wcisnąć. Hmm?
Ja nie muszę wciskać.
Ja wiem, że ty nie musisz.
Ja wiem, kiedy będzie.
<laughs> No i dobra, słuchajcie, pamiętajcie, jeżeli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, trzeba dzwonka wcisnąć. Dobra. Halo, dzień dobry, cześć wszystkim ze studia z Białegostoku, podoba się dla mnie. Z tej strony Kamili.
I, i ja, nie Kamil, i, i, i...
Nie Kamil, tak. My jesteśmy nie Kamil, jak się komuś nie podoba, słuchajcie, no to wiecie, wolny kraj chyba jeszcze w sumie.
Tak, i mam okulary, bo wiosna idzie.
Dobra, słuchajcie, zgodnie z obietnicami, dzisiaj odpowiadamy na te pytania i odpowiedzi Q and A i w ogóle. E, trochę na roboczo będziemy to robić, pamiętajcie, że my dopiero ciągle w te YouTube zaczynamy i będziemy może się trochę gubili. E, mamy, mm, idziemy na żywioł, mamy telefony, będziemy, jeden będzie czytał, drugi odpowiadał i na zmianę. Trochę tego się uzbierało, niektóre pytania są takie, że w sumie sami nie wiemy, jak tam odpowiedzieć, więc jeżeli coś pominiemy, to najmocniej przepraszamy, ale widocznie nie, z jakichś powodów nie da się na to odpowiedzieć, czy coś tam. To może zaczynamy. To pozwolisz?
To zaczynaj, no.
Dobrze. Shot dziesięć dziesięć. Nie wiem, czy było, ale czy jeśli na Podlasiu ukradną dla mnie rower, to będę miał dwa, czy żadnego?
To było moje pytanie.
Nie, no ja ci zadałem, to odpowiadaj.
Yy, wiesz co, ukra- ukradną dla mnie rower.
No.
Najpierw trzeba przyjechać na Podlasie i zobaczyć, jak ukradną rower.
No.
Czy będzie miał ten rower jeden, czy dwa.
I to jest właśnie bardzo dobra odpowiedź.
Tak naprawdę.
Dobrze, teraz proszę ty.
No. Czy warto inwestować w system tubeless do szosy, w M T B, czy gravelu są korzyści, ale czy tu?
Dobra, a więc pamiętajcie, że każdy może mieć inne zdanie. Ja odpowiadam w tej chwili chyba za siebie i osobiście uważam, mimo całej sympatii do systemu tubeless w M T B, to do szosy nie widzę jakichś większych przekonań, aby to montować, ponieważ jest bardzo mała powierzchnia w środku opony tej cieniutkiej na mleczko. Dwa, że jest dużo wyższe ciśnienie w rowerze M T B. Ładujemy dwie, trzy atmosfery, trzy atmosfery to w ogóle kosmos. W szosie dajemy od siedmiu do dziesięciu, czasami jeszcze więcej. I ja bym nie rekomendował ładowania tutaj systemu tubeless, aczkolwiek jest i działa. Ja osobiście w rowerze bym sobie tego nie zaaplikował. Tak, a to teraz ja, czekaj.
To teraz ty czytasz.
To do ciebie akurat. Freeride zero dziewięćdziesiąt jeden. Czy łysy będzie kiedyś trzeźwy?
Kurczę, mam te same pytanie, mi się nawet wyświetla.
No.
Zawsze jestem trzeźwy.
Prawda.
Ja nie piję alkoholu.
Prawda.
I taka jest prawda.
A to, że się jest odjechanym, to nie od razu znaczy, że...
Że trzeba coś ćpieć i pić.
Tak, o, o dobrze. Proszę, teraz ty.
Teraz ja. Hmm. O, tu mam dla ciebie pytanie. Mikołaj Tyłek? Okej, tak napisał. Co sądzicie o marce Merida i czy chcielibyście być jej dystrybutorem?
A więc tak, Merida to bardzo dobre rowery. Nie mamy ich w ofercie, bo nigdy nie mieliśmy. Czy chcielibyśmy być, mieć w ofercie? Słuchajcie, to, to jest bardzo dobra marka. E, temat jest dość rozwojowy. Co się okaże, nie wiadomo. Generalnie są to dobre rowery. To, że my ich nie mamy w ofercie, to nie znaczy, że będziemy mówić wam nieprawdę, że są jakieś złe czy gorsze. Nie, są to bardzo dobre rowery, mają bardzo dobrą relację ceny do jakości. Wolny wybór, każdy może kupować co chce. I tyle. Yy, Matek!
Ma, o Matek to no...
Tak, dwa pytania od razu. Czy w Polsce można legalnie jeździć w zaczłapach S P D?
Nie ma chyba żadnego tego, nie ma, przepisy tego nie regulują.
No na pewno nie ma.
Wiem, że na przykład w Niemczech ostre koło jest zakazane.
Tak, ale w S P D można jeździć i to od razu, bo to jeden pan do ciebie, drugie pytanie.
Ale w S P D można.
Na co zwracać uwagę przy przymierzaniu butów wpinanych, jak powinny być dopasowane, na styk, jak zwykłe buty, jak to sprawdzać w sklepie?
Buty do za, bu, buty do ugniataczów mocy, do zaczłapów, no najlepiej przymierzyć i z doświadczenia, ja wiem przynajmniej, że musi być delikatny luz w tym bucie, bo pal, ale minimalny, żeby paluszkami sobie poruszać, bo latem noga puchnie.
Ugniatacze mocy. Ale minima... Tak, a...
Dwa, jak jedziecie dłużej, żeby sobie palcami poruszać, żeby rozruszać tą stopę, a trzy, jak jest chłodny dzień, żeby grubsze skarpety włożyć do buta.
Tak, ale nie może być tyle luzu, co chyba w butach biegowych się powinno tam coś tam...
Tak, jest numer większy, że nie, bo pięta będzie chodzić przy ciąganiu zaczłapa.
To nie. Delikatnie mniejsze.
O, do ciebie mam pytanie.
Bardzo proszę.
Yy, pytanie od Kamil Niedziela.
Proszę.
Czytam pytanie. Pytanie, które nurtuje mnie od ładnych paru tygodni, a mianowicie Wahoo Element Roam czy Garmin Edge osiemset trzydzieści?
Uwaga, odpowiadam, nie ma tutaj złego wyboru. Garmin jest świetny, Wahoo jest świetny. Eee, podstawowa różnica dla mnie jest taka, że Wahoo będzie troszeczkę tańszy, bo będzie.
Tak.
Oni mają zupełnie inną platformę, nie mają tej aplikacji Garmin Connect, mają jakąś swoją, ale wszystko działa świetnie i tu nie ma złego wyboru. Naprawdę ja nie wiem, co bym obecnie wybrał. Całe życie jeździłem na Garminie, bo dystrybutor Wahoo jest w Polsce od stosunkowo niedawno względem Garmina.
No niedawno jest, no.
Ani Wahoo nie jest złym wyborem, ani Garmin nie jest złym wyborem. O tak może. Dobra, następne. Wizo. Pytanie pierwsze. Czy można u Was kupić rower na przykład za dziesięć tysięcy, zapłacić pięć, a resztę na raty? Czy tylko całość na raty?
Można. Można na raty, można część kartą, część gotówką, można przelewem, aby końcowy efekt się zgadzał na fiskalce.
Można do, do no. Tak. Przy zakupach u nas powyżej pięciu tysięcy wszystkie raty mamy pięćdziesiąt razy zero procent. Można zrobić pięć tysięcy jako wpłatę pierwszą, a resztę rozbić sobie na pięćdziesiąt rat, na dziesięć, na dwadzieścia jak się chce. I drugie pytanie, bo to ten sam pan do ciebie. sto kilogramów na ramę Carbon M T B to dobry pomysł czy nie?
Pewnie, że dobry. Mam kolegę, co waży sto piętnaście, jeździ na ramie karbonowej i się ściga w zawodach i ma już cholerną ramę karbonową, bo sobie zmienia po prostu na nowsze, a tamte...
I się ściga. Jakieś tam limity producentów są zazwyczaj już ustalone na około sto dwadzieścia pięć kilo. Gdzieś tyle.
Ale da się.
Tak. Proszę teraz ty.
Yy, o, o tu do ciebie. Jest to J J Żuk jeden. Czy wiadomo coś o dostępności Shimano Ultegra R osiem tysięcy?
O zaczłapy chodzi i tam.
Yy, podejrzewam, że pewnie o całą grupę, ale i chodzi o zaczłapy też.
Tam było pytanie o zaczłapy, ja wiem.
Yy, generalnie Shimano mówi, że generalnie zaczłapy pojawi się około czerwca, ale cała Europa ma problem i cały świat z dostępnością w ogóle części Shimano, bo nie ma nic.
No tak. Czyli tu trochę nie wiadomo. Dobra, idziemy dalej. Yy... Jakie trasy pętle rowerowe na Podlasiu polecacie? Mister... Wow, wow.
No jo, jo. Yy, słuchajcie, na górala czy na szosę to też nie, nie ma tam w pytaniu.
Wielką pętlę podlaską.
Wielką pętlę to można Białystok, Czarna Białostocka, Straż Lipina. Tam trzeba z tirami pojechać. To takie ekstremalne trochę wyzwanie, ale da się.
No, kawałeczek.
Potem Straż Lipina i potem kręcimy się agrafkami, wyjeżdża.
Ile to wyjdzie?
Jeżeli dobrze pojedziemy, to jest sto czterdzieści. Tu jest dużo pętli i tak naprawdę można i pętlę sobie zrobić i dwieście.
Na Stravie, jak wejdziecie, są wszystkie trasy, na których gdzieś i my jeździmy i wszyscy, i wszyscy inni jeżdżą.
Otwarte treningi rowerowe Białystok. A tam są wszystkie wrzucone, wrzucone trasy.
Tak jest. Tak jest. Tak jest. Proszę bardzo dalej.
Mm, szukam.
Nie wstydź się.
Nie ma już wszystko ten.
No to ja mam.
To masz, możesz kolejne dla mnie.
Przymierzam się do kupna roweru pięć tysięcy, sześć tysięcy M T B X C. Pan Arkadiusz Czulak. Proszę o polecenie mi kilku <laughs> modeli z różnych firm z waszej oferty. Proszę odpowiedzieć.
pięć sześć tysięcy? Giant S L R jeden, dwa.
Znaczy przede wszystkim tak, ja bym, sorry, że się wtrącę, bo pytanie do ciebie, ale niestety, ale <laughs> trzeba wybierać to, co jest dostępne. Jest w teorii dużo rowerów, e, ale nie wszystko jest dostępne i ja bym się skupił najpierw od strony...
Yy, tak. Co jest dostępne, a potem y, czy brać ten kolor, czy ten model, czy...
Tak, ale zakładając, że wszystko jest dostępne, to proszę mówić.
No to Giant X T C S L R jeden, dwa.
Świetna rama, tak, super.
Yy, Trek X Caliber dziewięć.
Tak jest.
I tutaj by trzeba było troszkę dołożyć i skupić się nad Chiselem.
Chisel jest super. Tak, Chisel jest super.
Bo on tam siedem z hakiem chyba już się zaczyna, ale już przeskoczyć nie Rockhoppera na Chisela.
Tak, bo Rockhopper nie, a Chisel to jest najlżejsza rama aluminiowa produkowana na świecie. Jedna z najlżejszych.
I Cannondale Trial S L.
Tak. I Uni, Unibike oczywiście.
O, Unibike można, tak.
Tam jest Expert, Evo i tak dalej. Unibike będzie miał najlepsze bagnety, koniki, startery, najlepszy osprzęt. No ale wiadomo, nie jest to firma, która jest postrzegana tak wysoko jak tamte, o których powiedział nie Kamil.
Tak.
Tam znalazłem dosyć ciekawe pytanie, na które wszyscy czekają pewnie z niecierpliwością na odpowiedź. Kiedy pojawi się Unibike Geos?
To już odpowiadam. Niedługo. Unibike, jak i każdy producent na świecie, ma troszeczkę problem z dostępnością, aczkolwiek szacun dla Unibike'a, bo i tak zaczął już produkować rowery, sporo ich wyprodukował, sporo nam dostarczył i Geos ma się pojawić jakoś niedługo, marzec, kwiecień, ale to oni też czekają na niektóre części. Słuchajcie, mogę Wam pewnie zdradzić tajemnicę. Unibike'a Geosa będzie tylko kilkadziesiąt sztuk w tym roku w Polsce.
Naród pragnie tego pojazdu.
My zabieramy z tego jakąś tam część, którą mamy zagwarantowaną i już pięćdziesiąt procent z tej części mamy sprzedaną, zaliczkowaną. Jeżeli chcecie Geosa, to napiszcie na e-sklep, że chcecie. Trzeba niestety, wracamy do kolejek jak mandarynki kiedyś, pomarańcze.
No i na zeszyty albo kartki.
Ustawiamy się, ustawiamy się w kolejkę, wpłacamy zaliczkę i no czekamy cierpliwie.
Może kartki zrobimy.
Nikt nie potrafi dokładnie terminu określić. Ma być niedługo. Kolejne pytanie mam do Ciebie. No to ja mam, ja mam więcej pytań.
No dawaj.
Falen Ursus. Mam pytanko, czym smarować golenie Specialized Rockhopper Sport dwadzieścia dziewięć?
Czyli amortyzator.
Tak.
No. Yy, wiecie co, Brunoxem można tak naprawdę. Jest taki preparat Brunoxa do amortyzatorów. Można tak...
On się nazywa Brunox Deo, tak.
Brunox Deo chyba do amortyzatorów. Można... Najpierw to trzeba kupić pędzelek sobie do malowania. Taki za dwa złote. Owinąć go taśmą izolacyjną, bo tam jest blaszka, żeby goleni nie porysować. Wybrać piasek, tiku, tiku, tiku tym pędzelkiem z goleni i prysnąć Brunoxikiem, poruszać i wtedy brudzik wyjdzie.
Jeszcze Morgan Blue coś takiego robi. To nie są duże koszty, taki preparat jest dwadzieścia trzy.
Finish Line jeszcze robi kozacki, ale jest najdroższy, bo fluorowy i tyle kosztuje z pięćdziesiąt złotych.
No, dwadzieścia do pięćdziesięciu złotych. Takie, ale fluorowy jest kozacki.
No.
Drugie pytanie to do Ciebie. Co pali nie Kamila, jeśli tajemnica, to gdzie to można kupić?
Haha, Kamil nic nie pali, nigdy nie palił i nigdy nic nie brał.
No. Tak, pan Chmurcio się myli. Pytanie kolejne. Bo sobie sam będę pytał, jak ty nie masz. Masz może sta-, masz stary internet w dyskietkach.
Myślisz, że mam stary internet?
Może ty nie, nie odświeżyłeś internetu, nową dyskietkę trzeba włożyć.
Kurczę.
Co z butami do gravela? Odpowiadam, buty do gravela to są buty M T B i koniec, bardzo krótka sprawa.
Mm. Tak, chociaż już firmy kombinują nad nowymi modelami do gravela tak naprawdę.
Albo buty gravelowe, jeżeli chcemy chodzić tym gravelem, gdzieś sobie spacerować, to buty turystyczne na podeszwie z Vibramem albo z firmy Vibram, albo, albo coś takiego. Dawaj dalej.
Mm. O, mam do Ciebie pytanie, do, do Ciebie może być.
Bardzo.
Jak wypadały opony rowerowe produkowane przez producentów rowerowych w stosunku do opon produkowanych przez tuzów takich jak Schwalbe, Maxxis, Continental?
Dobra, uwaga, odpowiadam. Specialized zaczynał od opon, zanim zaczął produkować rowery i robi świetne opony. Ja jestem wielkim zwolennikiem. Bontrager.
Tak troszkę z boczku.
Dla Gianta chyba robi C S T, tylko tam sublimuje swoim albo, a, a, albo Kenda, Unibike korzysta ze Schwalbe.
Albo Kenda chyba dla nich robi chyba.
No zależy jak leży. No temat taki, no. Kurwa.
Myślę, że na wszystkie pytania i tak nie odpowiemy, więc może ludzie osobiście niech przyjadą tutaj. Albo o, listownie niech wysyłają.
Czekaj, zaraz zobaczę, czy, czy, czy nie ten.
A to byłoby fajne listownie takie pytanie. List tak miło dostać jest.
Tomek lubi maile analogowe. I jeżeli macie jakieś pytania analogowe, to tam znajdziecie na stronie naszej kontakt. Można pisać listy do pana Tom.
Ale, ale zobaczcie.
A będziesz odpisywał, tak? Długopisem?
Postaram się odpisać długopisem, ale można w list pocztówkę jakoś wsadzić, tak?
Maile analogowe.
Skąd, gdzie ktoś mieszka, czy gdzieś ktoś był. I
A widziałeś super pana, który przysłał nam pierniki?
ja nie jadłem tych pierników.
Bo one do, do biura zjedli wszystko.
Wiem, słyszałem. Ale patrz, o tu przyszli list pocztówkę i tu jest pocztóweczkę można pokazać od, od...
Chciałbyś pocztówkę dostać?
No ja lubię pocztówki dostawać.
Jak chcecie li maila analogowego do pana, nie Kamila, to...
I można pokazać, o tu pocztówka, nie wiem, od pana K czy jakiegoś innego i pocztóweczka.
No.
I hej, on mieszka w tym mieście albo z wakacji przysłał, nie? I pytanie, wszystkim byłoby miło.
Miło by ci było, co? Lubię. No właśnie. Słuchajcie, e, nie będziemy tego robić za często. Wydaje mi się, że raz w miesiącu. E, także na tą chwilę kończymy. Za bardzo nas zaskoczyliście ilością pytań. I co, chyba arrivederci i do następnego razu. Dziękujemy i pamiętajcie tam.
Tam dzwonki, łapki.
Dziękujemy bardzo i do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, piąteczka.